Siemano, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z FIFA Mobile. No i dzisiaj jesteśmy w zasadzie już po premierze naszego nowego filmu na kanale. Oczywiście chodzi mi tutaj o film z boiska, którego jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie wejdźcie sobie na kanał i obejrzyjcie ostatni odcinek, bo zdecydowanie warto. No i my dzisiaj sobie prawdopodobnie przejrzymy wszystkich zawodników, którzy kilka dni temu wyszli właśnie w Bundeslidze, ponieważ ja trochę się zapomniałem z zagraniem niektórych skill game'ów i ogólnie zamówieniem tego, że tak powiem, nowego jakby segmentu w Totsach, czyli nowej drużyny. Nie omówiłem jej dlatego, że no wyszedł ten odcinek z boiska, który właśnie przygotowałem wtedy i później ani w niedzielę, ani w poniedziałek nie mogłem niestety filmu nagrać ani wrzucić. Więc dzisiaj sobie w zasadzie przychodzimy do tej Bundesligi i na początku zagramy sobie meczyk o punkty, no i zaraz wszystko wam pokażę, jacy piłkarze i tak dalej, co można zrobić. No i oczywiście jeszcze na starcie bardzo bym was chciał poprosić o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, no bo lecimy w dosyć dobrym tempie po te 1500, 2500 już. No i mam nadzieję, że dobijemy to całkiem szybko. Najlepiej by było, no fajnie by było tak do połowy czerwca mieć te 2500, więc zostawiajcie subskrypcję, no i mam nadzieję, że to wbijemy, no. Z waszą pomocą wszystko jest możliwe, także no, nawet 100 tysięcy subów kiedyś jest możliwe, <laughs> zobaczymy. A my sobie wygrajmy tutaj z tym botem całkiem łatwo, w sumie z Borussią, która jakby nie było, najprawdopodobniej zostanie mistrzem Niemiec. Pierwszy raz od 11 lat. Ja jestem mega szczęśliwy, powiem szczerze, bo zawsze lubiłem Borussię. Mimo że jak grał w Bayernie Lewy, to kibicowałem bardziej Bayernowi. Tak jednak kiedyś bardziej Borussia, teraz też bardziej Borussia. Tak mi się to troszkę zmieniało, ale ze względu właśnie raczej na Roberta to było, bo z Bundesligą nigdy jakichś silnych uczuć nie miałem, a teraz za Bayernem nie przepadam ze względu na to, jak to tam wszystko wygląda. Nie lubię też Tuchela, to jest takie moje osobiste zdanie. Więc no, ale ja się tam cieszę, że Borussia wygrywa. Mam nadzieję, że wygra ten mecz z Mainz i no, potwierdzi to, że jest mistrzem Niemiec.
Piękna historia. No i dobra, my sobie tutaj to dokończmy. Giorgio Best. Biegnij, biegnij, biegnij. I strzał z dystansu, ależ mocny strzał, pięknie. No jeden z najlepszych środkowych pomocników ofensywnych w tym momencie chyba dostępny w grze. Także no mega fajnie. No jeżeli chodzi oczywiście o tych zawodników takich, pomijając ikony Prime jakieś, no bo ich no za darmo się zdobyć nie da. No a i właśnie mówię tutaj o takich, których można zdobyć gdzieś tam. No Best też nie był za darmo, ale był do kupienia na rynku w takiej dość rozsądnej kwocie, więc o takich piłkarzach mówię. No on zdecydowanie topka, jeżeli chodzi o środkowych pomocników ofensywnych, więc jeżeli ktoś ma wolne 15-20 milionów, to zdecydowanie polecam tego zawodnika do swojego składu. No i dobra, teraz spalony. Chciałem podać do Besta, no ale Nkunku to musiał przyjąć. No ewidentnie spalony. Dobra, ale to już 89 minuta. No i koniec meczu. Minuta została doliczona. I strzał Viniciusa? No <laughs> nie zdążył się nawet... Znaczy zaczął się składać do strzału, nie zdążył kopnąć, no i mamy gola. Także coś pięknego. Znaczy w sumie gola nie mamy, ale mamy zwycięski mecz. Tak, już się zakręciłem. No więc dobra, no i co my tutaj mamy? Mamy kilka fajnych totsów w miarę. Jest Grifo, jest Hoffman. Fajne karty naprawdę, jeżeli komuś potrzebny jest ktoś z Bundesligi, to Hoffmana polecam ze względu na 5 gwiazdek słabszej nogi i 4 sztuczek. Mega dobrze wyglądający zawodnik na środek pomocy. Kobel na bramkę, jeżeli ktoś potrzebuje bramkarza, no to no, nic lepszego jak po prostu sobie go odebrać. A ja właśnie go odbiorę ze względu na jego ocenę ogólną i przydatność, na przykład przy sprzedaży, jeżeli jest taka, no nie, sprzedać go nie mogę, ale mogę sobie odblokowywać te nagrody później i trafić kogoś fajnego, więc zdecydowanie sobie to spróbuję zrobić. No odblokuję go prawdopodobnie za jakieś 2 dni. No tak, no zdążę go odblokować i potem jeszcze sobie zrobić jedną taką nagrodę. No i mamy kilka tutaj jeszcze prezencików. Nic istotnego. Na końcu oczywiście tam Schlotterbeck i Davies w pasie. Myślę, że też fajne karty. My sobie przejdźmy tutaj do Tots Collection. Mamy takich zawodników jak Bellingham, który jest wybitny, no. Kimmich, który też naprawdę jest całkiem dobry, ale nie grałbym nim ze względu na jego pozycję, nie spasowałby mi, ja bym go sprzedał. I też skill boosta ma trochę słabego, no ale ogólnie karta jest wybitna. De Ligt, no wskoczyłby zdecydowanie do naszego składu. Kolo Muani już może nie aż tak Bezproblemowo, ale wciąż ocena ogólna robi swoje. Nkunku, no niestety ta pozycja jest bardzo męcząca, ale z formacją z cofniętym napastnikiem, no to on jest po prostu no niezastąpiony. Fantastyczna karta. Musiala oczywiście też świetny zawodnik na środek pomocy. No ale oczywiście te wszystkie karty nie są od tak dostępne, trzeba je albo w paczce trafić, albo po prostu kupić z rynku. No i tutaj po prostu generalnie te karty są dobre, ale mnie nigdy Bundesliga jakoś mega mocno nie przekonywała, żeby coś więcej jakby w niej robić, no bo Bundesligą po pierwsze nie gram, nie mieliby zgrania w ogóle ci zawodnicy, ale takim Davisem no zagrałbym. Zagrałbym takim Davisem ze względu na to, że najsłabszego mam lewego obrońcę w składzie. No i jednak Davis to jest Davis. Dobrze wiecie, że to jest wybitna karta. W każdej odsłonie, jakiej się pojawia, to po prostu Davis jest fantastyczny. I jeżeli starsi widzowie jeszcze pamiętają, to robiłem co roku plebiscyt na najlepszego zawodnika, którym mi się grało w FIFA. No i ten Davis gdzieś tam zawsze się w topce uplasował. Więc to warto wspomnieć. Oczywiście pierwszym zwycięzcą był Jadon Sancho jeszcze z Borussii. Więc no zawsze Liga Niemiecka gdzieś tam coś działała, ale to nigdy nie było jednak tak, że dominującą część gry zagrałem właśnie kartami z Ligi Niemieckiej. No takiego czegoś nie było. Więc nigdy się jakoś na tej Bundeslidze mocno nie skupiałem. Jeszcze tutaj ta paczka z What Ifem. W ogóle nie robię tych questów nawet, bo szczerze mówiąc, no ten Zaha no nie za bardzo mnie tak przekonuje ze względu też na swoją pozycję. I to samo ci zawodnicy tutaj, no nie są jacyś wybitni, więc nie będę się tym tutaj przejmował w tym momencie. No ale wiadomo, jeżeli komuś jest taki zawodnik potrzebny, no to warto te questy robić zdecydowanie, bo nie kosztuje to jakoś dużo czasu ani uwagi, a można sobie fajnie właśnie zawodników pozyskać za darmochę. Także to jest jak najbardziej na plus. No i wchodząc sobie jeszcze do Totsów, ja tutaj robię też punkty o ikonę. No chciałbym sobie pootwierać te paczki, ale z drugiej strony te karty ikon no są naprawdę fantastyczne. Do tego Casillasa mi niedużo brakuje. No, te 150 punktów jakbym zrobił, to bym Casillasa mógł odebrać. No i myśląc albo tak, że właśnie odebrać sobie tego zawodnika, a gdybym myślał o tej paczce, trafić takiego Thierry'ego Henry'ego, to jest przecież absolutny hit. A w tych totsach nie wiem w sumie kogo można trafić, ale wiecie co?
Chyba ryzykuję i otwieram po prostu te paczki. Nie będę miał tej ikony już. Trudno. Nie będę miał tej ikony Casillasa. Kupię sobie innego bramkarza. Otwórzmy te paczki. Tak po kolei sobie będziemy otwierać, żeby nie było falstartu. Dobra. I czy tu jest walkout? Nie ma walkoutu, czyli będzie zwykły zawodnik jakiś Luis. Okej, no słabo. Teraz ta paczuszka. Czy tutaj może będzie jakiś walkout? No niestety, znowu powtórka z rozgrywki. Znowu zawodnik 103. No i może teraz cośkolwiek? No niestety, niestety. 105, no. No okej, nie da się go sprzedać, ale jest 105. Może być, ujdzie. Szkoda, że się nie udało żadnej ikony trafić, no. To by był hit, jakby się udało taką ikonę trafić. No ale trudno. Możemy sobie przepalić tutaj na to, ale tu nie warto. Ojoj, to są słabe karty dosyć. No i co teraz? Tam są same słabe karty <laughs> tak naprawdę. No dobra, dobra. Nie rozumiem tego, czemu jak jest 106 plus, to można trafić tylko tych zawodników. No ale... Aha, bo to nie są wszyscy. Okej, no dobra, wrzućmy sobie. Przepalmy to, bo i tak mi się to na nic nie przyda. Zobaczmy, czy to będzie ten zawodnik 107 rzeczywiście, czy jakiś 106. 107 Otavio. Można go sprzedać? Można, no to próbujemy go wystawić. Nic tutaj więcej już nie zrobię. No okej, no taki mało obfity, że tak powiem, opening. Dosyć biedny i mizerny. No niestety, nie zawsze musi być kolorowo. Jeszcze pewnie się okaże, że jest go za dużo na rynku, no właśnie. Zawsze jakiś problem, zawsze jakieś problemy. No nie idzie nic tutaj w tej Fifie zrobić ciekawego, no cały czas dostaję jakieś badziewia, no cóż. Trudno. Wejdźmy sobie w takim razie jeszcze do czego? Do What If, bo tam mamy w pasie pewnie jeszcze jakieś nagrody. O, tutaj jeszcze jakaś jedna nagroda. I wejdźmy sobie do pasa What If, bo tutaj może być jakaś ciekawa nagroda. Może cokolwiek. No, ciekawa nagroda to znaczy logo. Ok, może być logo. What If. No nie powaliło to zdecydowanie, ale chociaż mamy jakiś ruch na rynku. Sprzedał się Grimaldo. Ten Loriente, no on już tutaj zdecydowanie spadł z ceny. Ten gość się w ogóle nie chce sprzedać, ale może w końcu po jakiś milion pójdzie. No ten Otavio teraz wystawiony, 107 overalla. No, Nie no. Karta taka sobie, że tak powiem. 3 gwiazdki słabszej nogi to jest za mało, jak dla mnie. Szczególnie u skrzydłowego, który powinien umieć zagrać z obu nóg. No także trudno. Tutaj opening bardzo mizerny, no niestety, bardzo mizernie. Z Bundesligi bardzo mizernie. Odbierzemy sobie tego Kobela. No i tyle w zasadzie, jeśli chodzi o Bundesligę, bo odbierzemy sobie go, na nikim mi tutaj nie zależy za bardzo. Z Premier League no nie jesteśmy w stanie już nic więcej zrobić, no bo odebraliśmy w zasadzie najlepszego zawodnika. A z Community, szczerze mówiąc, w ogóle nie grałem Community. Olałem całkowicie sprawę ze względu na to, jakie nagrody tu są. Najlepszym zawodnikiem jest Alvaro Morata, który jest niesprzedawalny i bezużyteczny dla mnie. Więc stwierdziłem, że tutaj nawet nie warto się męczyć w tym, bo nagrody są naprawdę mega biedne. To samo tutaj Danilo nie przekonuje. Więc no, Danilo jeszcze prędzej by mnie przekonał, choć i tak i tak mam dobrego prawego obrońcę, na którego narzekać nie będę mógł, bo jest Trippier. No i nie wyrzucę go ze składu od tak po prostu. Więc zdecydowanie w tych totsach ciężko mi cokolwiek ciekawszego więcej zrobić. Jeszcze ulepszamy sobie tej skill boosty. Dla Bellinghama również. Może wskoczy na 130 overall? To będzie jedyny plus tego odcinka. Nie, nawet to się nie udało. No niestety. Trudno. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w najbliższym czasie. Nie wiem, czy jutro, może w czwartek. W kolejnym odcinku. Już po prostu może z jakimś lepszym kontencikiem, bo dzisiaj to tak trochę biednie było, muszę przyznać. No i oczywiście, co ja mogę więcej dodać? Zostawiajcie suby, łapki w górę. No i do zobaczenia. Cześć!